O Wiktorio ma wolności moja, moja Wiktorio. Opanuj w końcu cały świat. Fajnie, Oskar, dawaj. O Wiktorio, moja Wiktorio.
Z pewnością jest to niezwykłe miejsce, jest to lawendowe, punkt integracji społecznej. Miejsce stworzone z miłości do sztuki, z miłości do spotykania się z ludźmi, stworzone przez uczestników warsztatów terapii zajęciowej, stworzone przez instytucje pozarządowe. To jest taka fajna płaszczyzna i platforma, na której już od wielu lat spotykają się organizacje pozarządowe z naszego miasta, mieszkańcy z uczestnikami warsztatów. Wydaje mi się, że już to miejsce jest znane na mapie Tarnowa. Można tutaj spokojnie napić się kawy, porozmawiać i wymienić doświadczenia.
O Wiktorio ma.
Ja tutaj bywam często. Bardzo lubię się spotykać tutaj z Sylwią, z Kasiami, tak nie tylko, tutaj z całą ekipą, która akurat ma tutaj dyżur.
Oskar dziś pierwszy raz na gitarze ze mną gra. Ten pierwszy raz, ten pierwszy raz na gitarze gra. Sylwia kręci kubeczek, a Gosia maluje ząbeczek. Ten pierwszy raz, ten pierwszy raz dzisiaj.
Cudownie się czuję wśród ludzi, wśród każdych ludzi i lgnę do tego miejsca. Nie wiem, to jest zawsze takie coś, że jak człowiek jest już troszkę starszy, to wyczuwa, że takie miejsca są ważne.
Jest good. Piękny ma uśmiech Oskar, w ogóle śmieje się jak milion dolarów. Sylwia i Gosia, Gosia Samosia. Nie znam jeszcze wszystkich dziewczyn.
Ponieważ kiedyś był taki zacny architekt Wiktor Zin i miał program Piórkiem i Węglem, to sobie pomyślałem, że sparafrazuję nieco, to ten jego program będzie piórkiem i pędzlem, a pióreczko to jest to takie gitarowe. Akurat go dzisiaj nie mam, bo paluszek mam troszeczkę taki nie przecięty.
Spotkania w ramach cyklu będą się odbywać raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. Za każdym razem będzie tajemniczy gość. Tutaj zapraszamy już wszystkich Do uczestniczenia w naszych spotkaniach, do śledzenia naszych mediów społecznościowych, dlatego że na tych mediach będzie można znaleźć informacje o gościu i o terminie spotkania. Zachęcam naprawdę, będą to bardzo atrakcyjni przedstawiciele naszej sceny rockowej, muzycznej, naszej polskiej. Wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawa atrakcja na mapie naszego miasta.
Mili Państwo, zachęcam wszystkich serdecznie do obecności, do uczestnictwa w pięknym zdarzeniu DobroDzień w 2023 roku, 25 czerwca na rynku w Tarnowie. Będzie się dużo działo, czyli ten rynek będzie tętnił życiem od samego rana. Tutaj ulica Piekarska, czyli Aniołowo, Lawendowej. Będziemy grali fajny koncert. Wydaje mi się, że będzie bardzo magicznie. Bardzo możliwe, że będziemy grali go przy dużych światłach, z pełną oprawą, każdą akustyczną, także będzie to wydarzenie światowe, ale zachęcamy do wspólnego przebywania, przede wszystkim do obcowania.
Zapraszamy Państwa na płytę Rynku Głównego, ale również zapraszamy do śledzenia naszych mediów, żeby być co tydzień tutaj w Lawendowym, żeby spotkać się z muzyką, ze sztuką i z prawdziwą wrażliwością, która
Całą, a jej.
jest w każdym elemencie tego miejsca.
Zachęcam serdecznie.
O Wiktorio, moja Wiktorio, o Wiktorio ma.